Dzień dobry. Dzisiaj opowiem o komponowaniu zestawu z czerwoną spódnicą. Ta spódnica jest wykonana z jedwabiu i aby nadać jej objętości, założyłam pod spód kilka dodatkowych warstw. Do spódnicy dopasowałam bluzkę w motywy kwiatowe. Są to czerwone róże, które odpowiadają kolorystycznie spódnicy i są rozmieszczone na takim przegaszonym, pudrowym, różowym tle. I w ten sposób zaczęła wyłaniać się kolorystyka właściwa dla tego zestawu, a więc takie kolory zgaszone, ciepłe, które są odpowiednie dla jesiennych typów urody, zwłaszcza tych zgaszonych jesiennych typów. Do tych dwóch elementów dopasowałam także żakiet w kawowym odcieniu, w motywy kwiatowe również. Jest to taki żakiet, który odziedziczyłam w spadku po mojej babci, pochodzi prawdopodobnie z lat 60., jest wykonany z bardzo dobrej jakości tkaniny i ma guziki powlekane materiałem. Jest również sprzyjający sylwetce, ponieważ rękawy kończą się na wysokości talii, tworząc tutaj taką linię poziomą, co zawsze optycznie przykuwa uwagę do talii i ją optycznie pomniejsza. Skoro o talii mowa, to mam tutaj założone dwie chusty podkreślające talię, jedną również motywy kwiatowe odpowiadającą bluzce, a drugą czerwoną, jedwabną odpowiadającą spódnicy. Ten zestaw podkreśliłam również takimi biżuteryjnymi akcentami, a więc mam tutaj czerwoną kokardę oraz broszkę z kameo, która nadaje temu strojowi taki retro charakter, oraz kolczyki o takim delikatnym złotym połysku, które świetnie wpisują się w tę ciepłą, jesienną, przygaszoną kolorystykę. Jeżeli chodzi o ten zestaw, to ma on charakter retro. Są tutaj takie elementy zapożyczone trochę z estetyki wiktoriańskiej, edwardiańskiej, coś co ja nazywam takim ubiorem wiktoriańskich lalek. Jest to strój dość konserwatywny, jednak nadal w swoim charakterze zwiewny, delikatny i kobiecy. Do tego zestawu dopasowałam neutralne buty na obcasie. I w ten sposób wygląda moja interpretacja czerwonej spódnicy. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnych filmach.